Pozwól, że Cię zahipnotyzuję, abyś otrzymał wspaniałą wiadomość w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin, ale zanim zaczniemy, ten film jest z natury hipnotyczny, więc powinieneś go oglądać w komfortowym miejscu, aby poświęcić mu pełną uwagę. Jeśli nie jesteś w odpowiednim miejscu, kliknij dwa razy w ekran i zapisz ten film na później. Jeśli jesteś gotowy, znajdź miejsce, w którym możesz wygodnie położyć się lub usiąść i słuchaj głosu mojego dźwięku, który pozwoli Ci się rozluźnić dziesięć razy głębiej. Każdy oddech, który bierzesz, pozwala Ci zejść w ten piękny stan relaksu, w którym możesz pozwolić, by wspaniałe rzeczy się wydarzyły. Wiedz, że zawsze jesteś bezpieczny i chroniony i że tylko dobre i wspaniałe rzeczy mogą Ci się przydarzyć, szybko i natychmiastowo zmieniając sposób, w jaki myślisz, czujesz i działasz. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zamknij oczy i odłóż telefon i pozwól swoim mięśniom rozluźnić się coraz głębiej, że pozostawać będą zamknięte same z siebie. A teraz zacznę liczyć od pięciu do jednego. Z każdą liczbą nie tylko rozluźnisz się sto razy głębiej, ale także puścisz cały stres i napięcie ze swojego ciała. Z każdą liczbą będziesz schodzić głębiej do miejsca spokoju i ciszy. Pięć. Twoje ciało rozluźnia się. Cztery. Umysł się wycisza. Trzy. Wszystko staje się miękkie i lekkie. Dwa. Jesteś tu i teraz. Jeden. Głęboko, głębiej i głębiej. Bezpiecznie, spokojnie. Skup się na swoich powiekach i wyobraź sobie, że twoje powieki rozluźnione są do takiego stopnia, że nie chcą działać. Po prostu pozwalaj rozluźniać się. Za chwilę poproszę cię, abyś przetestował swoje powieki. Spróbował je otworzyć. Ty będziesz próbował, będziesz udawał, że je otwierasz, a one pozostawać będą zamknięte. Wyobraź sobie, że twoje powieki rozluźnione są do takiego stopnia, że nie chcą działać.
Utrzymując lekkość rozluźnienia, przetestuj swoje powieki. Świetnie, skończ testować i rozluźnij się jeszcze głębiej, schodząc w dół do tego pięknego miejsca relaksu, gdzie możesz się skupić na każdym moim słowie, albo po prostu puścić, odpuścić, odpuścić. A czasem zabawne w hipnozie jest to, że twój świadomy umysł skupia się na rzeczach, które już się wydarzyły, podczas gdy twoja podświadomość akceptuje wszystkie te sugestie, pozwala im stawać się coraz silniejsze z każdym kolejnym dniem. Bo jakaś wspaniała wiadomość nie tylko na ciebie czeka. Ona jest już gotowa teraz. Ta wspaniała wiadomość od dawna próbuje zwrócić twoją uwagę. Może to być awans albo jakaś konkretna suma pieniędzy. Może to być konkretna osoba albo okazja. Osobiście nie mam pojęcia, czym to będzie dla ciebie. Ale ty będziesz absolutnie wiedział, czym to jest, gdy otrzymasz tę wiadomość. Teraz ta wiadomość może przyjść w formie myśli lub uczucia. Albo może zobaczysz coś w swojej wyobraźni. Albo będzie to telefon od kogoś, albo jakaś okazja, która do ciebie przyjdzie. Ale czymkolwiek to będzie, będzie to dobra i wspaniała wiadomość dla ciebie. I wydarzy się w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Więc upewnij się, że jesteś świadomy wszystkich tych potężnych znaków i sygnałów, które zaczną napływać od tego momentu. Poczujesz się niesamowicie pod każdym względem, w każdej komórce, włóknie i tkance twojego ciała. I to, mój przyjacielu, będzie dokładnie to, co pozwoli ci wibrować wyżej i wznieść się ponad wszelką negatywność i ograniczenia. I to będzie bardzo przyjemne uczucie. Im lepiej się czujesz, tym więcej wspaniałych rzeczy będzie się działo w twoim życiu. A im więcej wspaniałych rzeczy się będzie działo w twoim życiu, tym lepiej będziesz się czuć. Za chwilę wrócisz do tu i teraz.
Za każdym razem, gdy zobaczysz kolor zielony, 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 przypomni Ci to, jak ważne jest, by czuć się dobrze. Zacznijmy. Jeden, wracasz do tu i teraz. Dwa, możesz poruszyć rękami, nogami. Trzy, możesz się przeciągnąć. Cztery, energia napływa do Twojego ciała. Pięć, jesteś tu i teraz. Weź głęboki wdech, powiedz dziękuję. Dziękuję, dziękuję i po prostu bądź tu przez chwilę obecny. Jest jeszcze kilka rzeczy, które od Ciebie chcę. Po pierwsze, koniecznie wróć tutaj po dwudziestu czterech godzinach i daj mi znać w komentarzu, jakie wspaniałe rzeczy wydarzyły się w Twoim życiu i daj mi znać, jak Ci poszło podczas tej sesji, jak się teraz czujesz. Po drugie, zaobserwuj mnie po więcej filmików, a po trzecie, jeśli potrzebujesz sesji indywidualnej, napisz do mnie wiadomość. Również w linku w bio, link pod moim zdjęciem, znajdziesz dostęp do większej ilości transów hipnotycznych, które są dłuższe, które są głębsze i to pozwoli Ci na jeszcze głębszą i szybszą transformację. Również zapraszam Cię do mojej grupy zamkniętej na Facebooku, gdzie dzielę się swoimi przeżyciami, swoimi doświadczeniami w zakresie rozwoju osobistego, o tym, jak hipnoza odmieniła moje życie, jak zmiana mojego myślenia zmieniła moje życie. Link również jest w bio. Zapraszam i dziękuję, że jesteś.